Jakie oferty promować na Allegro Ads, które oferty zamknąć, który dokładnie element w ofercie trzeba poprawić, żeby osiągnąć jak najlepszy efekt w sprzedaży? Jeżeli matematyka nie była Twoim ulubionym przedmiotem w szkole, to moja odpowiedź może Ci się nie spodobać. Odpowiedzi na te pytania znajdziesz w statystykach Allegro Ads. Ale spokojnie, nie będziemy liczyć całek. Wszystkie odpowiedzi masz tam podane jak na tacy, a ja Ci dzisiaj pokażę, w jaki sposób je czytać. Przypominam też, że na końcu tego filmu znajdziesz mikroaudyt, czyli przejrzę jedną z ofert, wskazując, co jest dobre, co jest złe i dzielę się kilkoma radami, w jaki sposób można poprawić sprzedaż na tej ofercie. Jeżeli chcesz, żeby to właśnie Twoja oferta pojawiła się na następnym nagraniu, wrzuć do niej link w komentarzu lub napisz bezpośrednio do mnie na maila. Przechodzimy więc już do panelu statystyk. Powiem tylko szybko, gdybyś zwrócił uwagę na te elementy tutaj, to się może różnić od Twojego panelu. Są to elementy rozszerzenia Panel Pro, czyli narzędzia, które stworzyliśmy, żeby móc obsługiwać lepiej naszych klientów. Ma tutaj parę dodatkowych opcji, jak szybsza edycja bezpośrednio stąd, wskazanie wydatków budżetu czy ustawień stawki C P C. Natomiast na ten moment to ukrywam, żebyśmy mieli jak najbardziej przejrzysty panel i możemy przejść do omawiania statystyk. Statystyk, które widzimy na koncie MindShop. Jest to konto firmy Mindpack, która udostępniła nam je tutaj do testów i prezentacji. W telegraficznym skrócie mamy tutaj dane takie jak kliknięcia, czyli ile osób kliknęło daną reklamę, odsłony, ile razy została wyświetlona, koszt czy wartości sprzedaży. To są, to są dane, a oprócz tego mamy tutaj wskaźniki, takie jak C T R czy zwrot z inwestycji i to już jest wskaźnik obliczany na podstawie tych właśnie danych i na nich będziemy się skupiać. Konkretnie na tych dwóch wskaźnikach, czyli C T R, to jest skrót od click-through rate, czyli jaki procent osób kliknęła w daną reklamę z tych, które ją widziały. Dodatkowo zwrot to nie do końca jest zwrot z inwestycji, on jest tak tutaj nazwany, natomiast w reklamie, w marketingu, w biznesie zwrotem z inwestycji jest ogólny zysk, jaki osiągamy po odjęciu kosztów, natomiast tutaj jest pokazany zwrot z wydatków na reklamę, bo ten, ten wskaźnik pokazuje nam, ile przychodu uzyskaliśmy na każdą wydaną złotówkę. Przychodu, nie zysku. Czytając to, wiemy, że wydając tysiąc złotych na reklamę uzyskujemy siedem tysięcy trzysta złotych przychodu. No i oczywistym jest, że im wyższy jest ten zwrot, tym lepiej dla nas. Natomiast ty powinieneś mieć obliczony swój Minimalny zwrot, czyli taki zwrot z inwestycji, na którym jesteś na zero, na którym nie zarabiasz, na którym nie tracisz, bo pozwoli Ci to ustalić poziom, do którego czy od którego chcesz optymalizować reklamy, no i po prostu będziesz świadomy, czy Twoje reklamy przynoszą zyski, czy straty, a pamiętajmy, że już nawet kiedy wychodzisz na zero, to jest sytuacja, w której jesteś na plus, może nie nominalnie z samych reklam, natomiast ta sprzedaż, którą osiągasz przez adsy, poprawia Ci trafność na ofertach, które sprzedają się więcej organicznie, więc tam masz dodatkowy zysk, który o tym też trzeba pamiętać. I kiedy przejdziemy do ofert, zobaczymy, że mamy statystyki dla każdej poszczególnej oferty i to jest ten poziom szczegółowości, czyli oferty kliknięte w tym miejscu, na którym będziemy bazować. I zaczniemy od tematu istotności. Istotność to jest termin ze statystyki, który mówi o tym, jakie jest prawdopodobieństwo wystąpienia czegoś, albo raczej ocena tego, czy ten wynik wystąpił przypadkiem. Bo jeżeli masz na przykład pięć kliknięć, kliknęło pięć osób, z czego jedna albo nawet dwie, powiedzmy, że dwie kupiły, no to znaczy, że masz bardzo dobry współczynnik konwersji, bardzo dużo osób kupuje i w teorii to jest niesamowicie dobrze działająca oferta. No ale czy tak jest w rzeczywistości? Ciężko powiedzieć, bo pięć kliknięć to bardzo mało i nie jesteśmy w stanie stwierdzić. Może być tak, że przez kolejnych sto kliknięć um, nie będzie żadnej sprzedaży, a tamte pierwsze dwa, pierwsze dwie były przypadkiem. No i tutaj mamy całkowicie zmieniony obraz efektywności danej oferty. Dlatego im więcej kliknięć, tym większa szansa, że, że ten wynik jest istotny, że te statystyki, które porównujemy, są istotne, bo im większa skala, im większa liczba, tym większa szansa na powtarzalność danego wyniku. No i teraz im więcej, tym lepiej. To jest oczywiste. Jeżeli masz na to budżety, możesz tak testować i przepalać, ale jaka jest taka granica, kiedy to ma sens porównanie? Moim zdaniem pięćdziesiąt albo sto. Czyli jeżeli chcesz podejmować decyzję odnośnie swoich ofert na podstawie tych tutaj statystyk, to dobrze, żebyś uzbierał przynajmniej te pięćdziesiąt kliknięć, no bo będziesz wtedy wiedział, że już tyle osób zachowało się w dany lub inny sposób i te wyniki mogą być powtarzalne. Jeżeli masz na to środki, czy Twój produkt ma taniej kliknięcia, możesz kupować tanią reklamę, zrób tych kliknięć powyżej stu i analizuj takie oferty, no bo wiadomo, że inny będzie koszt dla, dla czegoś, co kliknięcie kupuje po dwadzieścia groszy, a są kategorie, które kupują kliknięcia po złoty pięćdziesiąt, no i sto kliknięć po złoty pięćdziesiąt dla każdej pojedynczej oferty to już może robić znaczną różnicę, niezależnie od tego, jaki mamy budżet na reklamę. To jest więc pierwsza rzecz.
Przyjrzyjmy się tym ofertom z, z miesiąca. Jeżeli tych of-, tych kliknięć tutaj jest za mało, zawsze możemy wydłużyć trochę ten czas, żeby zobaczyć, jak to wyglądało w dłuższym okresie. Pamiętaj tylko, żeby też brać pod uwagę, jakie to są okresy, no bo święta będą zakłócać takie statystyki lub zmienia się właśnie sezon. Podobnie będzie zresztą, jeżeli Twój asortyment jest sezonowy, bo jeżeli właśnie skończył się Twój sezon i wchodzisz w miesiąc, kiedy Twoje oferty nie sprzedają się dobrze, jeżeli weźmiesz dłuższy, dłuższy okres pod uwagę, zakłócisz sobie ten wynik, który miał być na dany okres, więc to wszystko też musisz robić z pewną dozą wyczucia i świadomości. Dobrze, ale kiedy już mamy tak pokazane te oferty posortowane od ilości kliknięć, przyjmijmy, że z racji tego, że jest, jest ich niewiele, że od pięćdziesięciu w górę już będziemy brali pod uwagę, czyli mamy tych pierwszych kilka, kilka pierwszych ofert i dla każdego z nich będziemy patrzeć właśnie na te wskaźniki, czyli już wiemy, że są istotne, przechodzimy do C T R i zwrot z inwestycji. C T R, przyjmijmy sobie znowu jakieś takie wartości, tak jak mamy pięćdziesiąt, sto wcześniej przy kliknięciach. Tutaj można powiedzieć, że jeżeli ten C T R to też się będzie wahać zależnie od asortymentu i kategorii, ale powyżej trzech procent to już jest dobry, to jest też dobry wskaźnik i takie oferty można zostawiać, takie oferty można kontynuować. Tak jak widzimy tutaj, no, te C T R są trochę wyższe, natomiast poniżej trzech i do jednego to jest jeszcze tak ok, które teoretycznie mogłoby działać, ale już, już powinniśmy się temu przyglądać, warto byłoby to też być może poprawić. Nie w pierwszej kolejności, ale, ale też. Natomiast jeżeli ten wskaźnik jest poniżej jednego procenta, no to tutaj zdecydowanie powinniśmy zająć się już taką ofertą i poprawić te elementy, które ten C T R, um, zwiększą. Z drugiej strony zwrot z inwestycji, no to tutaj sprawę mamy prostą. Może to być albo ten minimalny zwrot, który sobie ustaliliśmy, albo zwrot, który przyjąłeś, który ustaliłeś. Jeżeli masz minimalny zwrot powiedzmy osiem, ale chcesz dążyć do zwrotu dwanaście, bo nie chcesz skalować biznesu, chcesz mieć odpowiedni zysk na takim poziomie, no to wtedy będziesz brał te wyniki powyżej dwunastu jako wystarczająco zadowalające dla Ciebie. Analizując te dwa wskaźniki, możemy dojść do czterech sytuacji.
I po kolei. Pierwszą będzie to, gdzie C T R jest wystarczająco wysoki i zwrot jest wystarczająco wysoki. To jest oferta, która jest bardzo dobra, która dobrze sprzedaje, która jest widoczna, w którą ludzie klikają. No, takiej oferty na razie nie ruszaj, nie ma potrzeby, zajmij się tym, żeby ją promować. Czyli e, wydawaj większe budżety, być może wyizoluj takie oferty w oddzielną grupę reklam, e, Top R O A S i e, daj im większy budżet. Jeżeli ładnie się wyświetlają, ładnie się sprzedają, to daj im tyle budżetu, ile będą tylko w stanie e, wydać. Być może też wyróżnij je, żeby jeszcze organicznie podnieść ich widoczność. Więc to są działania, które podejmujesz tutaj, kiedy masz taką ofertę. Czyli pokazujesz je nawet płacąc za ruch. Druga sytuacja to jest taka, w której zwrot jest odpowiednio dobry, ale C T R jest za mały. No i w tej sytuacji to są twoje, twoje najlepsze zasoby, powiedzmy, bo to jest, to może być twoim najlepszym motorem wzrostu. To są oferty, które dobrze się sprzedają, bo jeżeli ktoś już na niej jest, to wiesz, że kupuje, opłaca się je um, pokazywać, ale jeżeli ktoś ją widzi, to nie zawsze jest zachęcony, żeby w nią kliknąć, bo ten, ten wskaźnik konwersji kliknięć jest niski. No i w tej sytuacji to są moim zdaniem pierwsze oferty, za które powinieneś się wziąć, bo one najszybciej i największy efekt Ci przyniosą. No i jeżeli to jest C T R za niski, to w tej sytuacji musisz poprawić czy znaleźć wszystkie elementy, które wpływają na to, żeby po pierwsze ktoś zauważył tą ofertę na liście wyników, a po drugie, żeby ktoś chciał w nią kliknąć. Czyli te wszystkie rzeczy, które widać, takie jak monety, kupony, super sprzedawca, tytuł też może nie tylko eksponować na, na słowa kluczowe, ale może też zachęcać do kliknięcia. Więc być może wstać, wstaw coś tam oryginalnego, jakąś, jakiś wyróżnik, jakąś cechę, która jest dużą zaletą twojego, twojego produktu. Znajdź coś, czego nie ma konkurencja i wrzuć to w tytuł. No i oczywiście miniatura to myślę będzie najważniejszy z tych wszystkich elementów i jemu też poświęć najwięcej uwagi. Zrób taką miniaturę, która jest atrakcyjna, która się wyróżnia, no i jest też zgodna z regulaminem, żebyśmy nie zostali, żeby ta oferta nie została zdjęta przez Allegro. Kolejną, trzecią sytuacją jest taka, w której mamy odwrotnie, czyli C T R jest wysoki, ale zwrot z inwestycji jest niski. Oznacza to, że Twoja oferta jest wystarczająco widoczna, Ludzie na nią wchodzą, ale nie są zainteresowani kupnem. No i w tej sytuacji musisz przeanalizować, dlaczego ten ruch ucieka. Jednym z takich powodów może być cena, bo jeżeli masz cenę za wysoką, oczywiście nie namawiam do zaniżania ceny, ale jeżeli w, w tej kategoryzacji, w tym produkcie z katalogu są sprzedawcy, którzy sprzedają ten sam produkt taniej, no to jest duża szansa, że będą tam ludzie uciekać. No i mógłbyś zaniżyć cenę, natomiast ja tego nie polecam. Możesz też na przykład spróbować zmienić produktyzację, bo Allegro nie chciałoby, żeby tak było, ale mimo wszystko tak jest. Niektóre produkty mają więcej niż jeden produkt przypisany do danego E A N-u czy do danego produktu z katalogu, więc możesz spróbować swój powiązać z innym, z takim, w którym nie ma tak dużej konkurencji cenowej i tam będziesz wypadał cenowo lepiej. Może też y, brakuje Ci jakichś wariantów i jest, y, konkurencja ma te warianty, te warianty pokazują się w Twojej ofercie i w ten sposób Ci ucieka ruch do konkurencji. A może po prostu Twój produkt z zewnątrz na miniaturze wydaje się ładny, ale kiedy ktoś wejdzie do, do opisu, to już nie dowozi tego, co obiecał na liście wyników. Więc tutaj musiałbyś popracować nad, nad opisem, nad zdjęciami, nad całością oferty, tak żeby sprzedawała lepiej. To jest niestety, każdy z tych elementów to jest temat na, na godzinny film oddzielny, więc nie będziemy się aż tak w to zagłębiać. Bardziej skupimy się na tym, jak myśleć, w którą stronę iść z, z analizą i które elementy poprawiać, a nie jak. No więc zostaje nam ostatni element, um, ostatnia wersja oferty, czyli taka, w której nie ma ani wysokiego C T R, ani wysokiego zwrotu. No i tutaj albo to jest oferta, która wymaga gruntownej zmiany, gdzie musisz poprawić wszystko albo zrobić całkowicie ofertę od nowa, albo po prostu to jest y, słaby towar i e, możesz pomyśleć nad, y, nad wycofaniem go, może po prostu się nie nadawać. Prawda jest taka, że nie każdy produkt da się sprzedać, nie każdy jest dobry e, czy potrzebny na rynku w danym momencie. Musisz mieć tylko świadomość jeszcze jednej rzeczy, o której nie powiedziałem wcześniej. To, co mówiliśmy teraz, to jest wersja trochę uproszczona. Uproszczona jest dlatego, że opieraliśmy się na zwrocie z inwestycji, który widzimy tutaj. Wadą takiego podejścia jest to, że zwrot z inwestycji nie pokazuje Ci, jaki konkretny miałeś zwrot z tej oferty, tylko z tej reklamy, na której była wyświetlana dana oferta. Co to znaczy? Znaczy to, że jeżeli ktoś kliknął w Twoją reklamę, a następnie z oferty, która była reklamowana, przeklikał się na inny wariant, w tym przypadku na inny smak i tam dokonał zakupu, czyli wciąż kupił u Ciebie, na Twoim sklepie, ale inną ofertę niż tą, która była reklamowana, to tutaj ten zwrot i tak się pojawi, ta sprzedaż i tak zostanie zliczona do tej oferty, która została kliknięta w reklamie. Co zrobić, żeby w takim razie urealnić ten wynik? Możesz przejść do swojego panelu Allegro i w asortymencie zobaczysz um, konkretną ofertę, czyli musisz powiązać te statystyki z Allegro Ads z tymi, które wyciągniesz stąd. Tylko tutaj też zwróć uwagę, że, że tak jak w przypadku tej oferty możesz zauważyć, sprzedano piętnaście, ale to są sprzedane sztuki. Więc to też jeszcze nie będzie mówiło o efektywności, o zwrocie z tej reklamy, ponieważ nie wiesz, ile sztuk przypadało na każdą z transakcji. Dlatego Ciebie będzie interesowało, ile osób kupiło, w danej, kupiło daną ofertę, a taką, takie informacje wyciągniemy przechodząc na nią. Tak więc w tym drugim podejściu zastępujemy zwrot, który jest tam podany, nowym wskaźnikiem C R, to jest Conversion Rate. I on mówi o tym, ile osób kupiło z tych wszystkich, które wchodziły już na Twoją ofertę. Czyli to jest krok dalej. I żeby to zrobić, to już niestety musisz obliczyć ręcznie, czyli wziąć z tego miejsca wizyty, a po przejściu do samej oferty widzimy, ile osób kupiło, czyli ile było konwersji. I w tym przypadku musimy sobie to obliczyć ręcznie, czyli czternaście konwersji dzielone na siedemset trzydzieści dziewięć odsłon i razy sto. Tutaj mamy konkretny wynik, czyli konwersja w tym przypadku wynosi jeden przecinek osiemdziesiąt dziewięć setnych procent. To jest dosyć niska konwersja. Taka konwersja na Allegro powinna się trzymać w okolicy pięciu, wtedy można powiedzieć, że to jest dobra oferta. Więc tutaj jest jeszcze um, trochę pracy do wykonania. Więc jeżeli zwrot widoczny w panelu zastąpisz tym wskaźnikiem C R, który, no, to jest oczywiście więcej pracy, żeby to zrobić, ale będziesz miał um, dokładniejszy obraz i będziesz wiedział, która um, oferta lepiej konwertuje i jest lepsza na podstawie e, konkretnego wskaźnika, który do tego służy, a nie jak w tej prostszej wersji wykorzystaliśmy zwrot, który mierzy co innego, ale jest, pokrywa się mniej więcej z wynikami i możemy go użyć, bo jest już tam dostępny. I to by było na tyle w temacie statystyk i czytania ich w panelu. Przejdziemy za to do naszego mikroaudytu i przejrzymy podesłaną nam ofertę, tak żeby każdy mógł obejrzeć, w jaki sposób je analizujemy i może wyłapać jakąś radę lub dwie dla siebie. Jest to konto M K Profit Tapes. Dzięki za podesłanie nazwy w komentarzu. I jednym z powodów, dlaczego wybrałem właśnie tę ofertę czy to konto, jest to, że to została stworzona własna marka taśm. No i to mi daje okazję, żeby poradzić każdemu, żeby iść w tę właśnie stronę, no bo z polityką Allegro produktyzowania i um, łączenia wszystkich produktów w jeden, czy ułatwiania klientom teoretycznie wyszukiwania i zakupy, no ale ten kierunek sprawia, że sprzedawcom jest coraz trudniej się wyróżnić i coraz trudniej sprzedawać, przynajmniej z dobrą marżą, produkty, które są ogólnodostępne do sprzedaży. No i tworząc własną markę, nie musimy konkurować ceną, możemy tutaj iść w jakość, nikt nie będzie nam się podpinał w, w nasze E A N-y, w nasz produkt, będzie nam się łatwiej reklamować i tutaj jak przejdziemy, to nie będziemy mieli ludzi, którzy te same taśmy wystawią po czternaście złotych. No dobrze, ale sama oferta, wziąłem akurat na przegląd ofertę z taśmami i jest zrobiona naprawdę dobrze. Widać tutaj tą, ten wysiłek włożony w ofertę. Spójrzmy chociażby na, na opis, gdzie są, gdzie jest zrobione bardzo estetycznie napisy z lewej, przepraszam, zdjęcia z lewej strony, napisy z prawej, tak żeby na, na telefonach nie mieszały się zdjęcia z tekstami. Mamy emoji jako punktatory, do tego różne w różnych sekcjach. Najważniejsze rzeczy wyróżnione, pogrubione. To jest właśnie ten, ten efekt, gdzie już mamy jakość, a kiedy już jakość jest, no bo lubię to powtarzać, że jakość jest już standardem na Allegro, więc to jest ten moment, kiedy, no oczywiście możemy eksperymentować, testować, szukać, sprawdzać nowe opisy, ale to będzie miało mniejszy efekt. Teraz już powinniśmy skupić się przy takiej ofercie na wyróżnieniach. No i takim wyróżnieniem może być na przykład zdjęcie. Więc jak przejdziemy tutaj do zdjęć, to One powinny pokazywać właśnie wykorzystanie tego produktu i z jednej strony tutaj to mamy, widzimy, w jaki sposób jest wykorzystywane, ale jest wszędzie to narzucone duże logo na, na środek. I okej, tutaj też się z tym zgodzę. To jest bardzo ważne, żeby pokazywać to logo. Jeżeli budujemy markę własną, to um, użytkownicy powinni się, powinni być tym logiem atakowani, e, widzieć je, podświadomie je zapamiętywać. Wtedy będzie im łatwiej podjąć decyzję o zakupie. Z czasem marka nabierze siły, ale tutaj jest tego trochę za dużo, więc nie, nie po to wrzucamy to zdjęcia, żeby na każdym było logo z tłem, tylko chcemy pokazać, jak jest wykorzystywana taśma. I tak jak tutaj na przykład logo jest fajnie dodane, ale nie, nie zabiera pierwszego, pierwszego planu. Tym bardziej, że na końcu też jest jeszcze to zdjęcie dodane. Pamiętajmy, że logo można dodawać producenta, nie można dodawać logotypu sklepu, jeżeli tak byście planowali zrobić. No i wracając do wyróżnienia tymi zdjęciami, no nie znam się, to nie jest moja branża. Ja nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, jak działają takie taśmy, czym się wyróżniają, czy charakteryzują. To powinien zrobić właściciel, sprzedawca, ale mogę na przykład podrzucić kierunek, więc jeżeli piszemy tutaj, że jest wytrzymała, że jest jakościowa, możemy to pokazać zdjęciem, na przykład przywiązując dumbbella czy, czy jakiś ciężar duży do taśmy i robiąc zdjęcie w ten sposób, będziemy w stanie zwizualizować potencjalnemu kupującemu tą jakość i tą wytrzymałość. On nie będzie musiał wierzyć na słowo, tylko zobaczy to na zdjęciu i jeżeli konkurencja tego nie będzie miała, no to wygrywamy. To jest oczywiście przykład. Nie wiem, czy to będzie miało zastosowanie w tym przypadku, ale jeżeli pójdziemy w tym kierunku, to może być, to może być dobry kierunek, który zwiększy sprzedaż, a o to nam właśnie chodzi. Jeżeli przykładamy się do konta i robimy wszystko, to już wykorzystujmy wszystko, każdą możliwość. Mamy serię, ale nie ma, nie są wykorzystane wszystkie, może być ich więcej. Ludzie lubią produkty, które są do nich dopasowane, więc można tutaj troszeczkę kombinować, podejść kreatywnie, może zrobić serię dla kobiet, dla mężczyzn, dla dzieci. To nie zawsze musi być tylko konkretny rodzaj produktu, że tu będą taśmy, tu bandaże. Możemy jeszcze robić to od tej strony takiej grupy docelowej. Tak samo niewykorzystane są banery. Mamy możliwość zrobienia banerów z, z abonamentu, więc też je dodajmy. Trzeba to wykorzystać. Opis. Jest opis sprzedawcy. Fajnie, pokazujemy, że pokazuję tutaj, że jest rodzinna polska firma, ale skoro w ofercie wykorzystujemy wyróżnienia i staramy się pokazać najważniejsze rzeczy, wyróżnić najważniejsze rzeczy, żeby rzucały się w oczy, to dlaczego nie zrobić tego w opisie tutaj? Tutaj też można dać pogrubienia czy, czy robić nagłówki i podkreślić to, co będzie miało, motywowało do zakupu. Czyli w tym przypadku to, że to jest polska firma, rodzinna firma też może być jakąś wartością, czy samo to, że właścicielem czy producentem jest praktyk, który zna się na rzeczy, ma ileś tam lat doświadczenia i sam to stosuje na sobie i być może na swoich klientach, jeżeli jest trenerem. No i na koniec, kiedy to wszystko już mamy, to idziemy w reklamę. To jest taka oferta, która myślę, że dobrze sobie radzi w reklamie. Mam na myśli Allegro Ads. Jeżeli mamy jakiś wynik w Allegro Ads dobry, odpowiedni, to tam skalujemy, czyli staramy się robić jak największe wydatki. Oczywiście utrzymując odpowiedni zwrot, żeby był powyżej minimalnego, żeby nie przynosił nam strat, ale czasami warto jest zejść troszeczkę ze zwrotu i zrobić większy wolumen, dlatego że ilość sprzedaży zrobiona przez Allegro Ads zwiększa nam trafność i tym samym podnosi sprzedaż na ofertach organicznych. No i wciąż, to jeszcze nie jest temat wyczerpany, tutaj dalej da się wiele znaleźć. Natomiast to by było na tyle, jeżeli chodzi o moich kilka rad. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Pamiętajcie, że jeżeli chcielibyście zobaczyć tutaj swoją ofertę i dostać kilka rad indywidualnych, podeślijcie ją w komentarzu lub bezpośrednio do mnie na maila czy przez stronę Pryzmat Media. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do następnego filmu.